Jesteśmy w trakcie składania pudełek i pakowania ciast. Jest nas dużo osób. Cześć, a co ty w tej chwili robisz? Okej. Dobrze, ale widzę. A ty co robisz?
Składam obwoluty.
Wow, fajne, piękne. A powiedz mi, co ty robisz?
Ja już robię prawie ostatni etap tutaj naszej przygody w piekarni, bo przyklejam obwoluty na pudełko, żeby się nie rozpadły.
Uch ty, ale fajnie. A cześć, a ty co robisz tutaj teraz?
Daję dzieciom słoneczko w środku zimy.
Wow. I też klejesz.
Też kleję pudełeczka.
Okej.
Oklejam, składam. Byle tylko dzieciaki miały odrobinę szczęścia.
Okej. Dziękuję. Idziemy dalej. A co tu dziewczyny teraz robią? W którym momencie? Co robicie teraz?
Właśnie przyklejamy naklejki na pudełka.
Mhm. Okej. Razem, tak? Uch ty, super, fajnie. A panie co robię?
Pakujemy opłatki.
Okej. Dobrze, i to wkładane do pudełek, tak? A ty co robisz? Nosisz, widzę, tak?
Akurat pakowałem i teraz zanoszę. Jestem takim
Okej. Cześć, a ty co robisz teraz?
Przyklejam opłatki do pudełek.
Aha, te, które wcześniej wkładane, tak? Okej. A później to dalej przekazywane, tak?
Dokładnie tak.
Okej. A ty co robisz? Oho, ho, ile masz tu ciast?
Pakuję pierniki.
Do pudełek.
Piękne. Jeszcze dużo zostało?
Około 300.
Około 300. No to jeszcze <laughs> dużo czasu. <laughs> No.
Tak.
No. Wszyscy coś robią. No. Później to jest pakowane do takich zbiorczych pudełek. Wszyscy coś robią. No. Pa, pa.